Sponsorem programu Sportgame jest Krajowy Rejestr Długów, dostarczający informacje na temat wiarygodności finansowej firm i konsumentów.
Wrocław ma się czym chwalić. Impreza, jak się okazało, jest w dwa tysiące trzynastym roku największą w tej dyscyplinie. Mistrzostwa naszego miasta ściągnęły pod halę stulecia i zawodowców, i amatorów. Wszyscy mieli swoje konkurencje. Najlepsi wystartowali na dystansie dziesięciu kilometrów. Wśród mężczyzn po triumf sięgnął Krzysztof Skiba, który do pokonania trasy potrzebował nieco ponad pięćdziesięciu ośmiu minut. Drugiego na mecie wyprzedził o prawie pięćdziesiąt dziewięć sekund. Najlepsza zawodniczka dystans pokonała w godzinę i niespełna cztery minuty. Z tytułu mistrzyni Wrocławia cieszyła się Irena Pakosz. W grupie zawodowców wystartowało ponad sto osób. Gdy zmagania kategorii profi się zakończyły, na trasie, oczywiście zdecydowanie krótszej, pojawili się przedszkolacy. Najmłodsi uczestnicy mistrzostw także dali z siebie wszystko przy dopingu kolegów, koleżanek, rodziców i dziadków. Mijali kolejne metry, by jak najszybciej dotrzeć do mety. Gdy już minęli jej linię, otrzymali sporą dawkę zresztą zasłużonych gratulacji. Największym powodzeniem wśród uczestników trzecich Mistrzostw Wrocławia cieszyła się kategoria amator. Zawodnicy i zawodniczki mieli do pokonania trasę czterokilometrową. Tu choć to zmagania indywidualne wygrali jakby w zespole Arkadiusz i Lucyna Stępień. Pan Arkadiusz na pokonanie dystansu potrzebował dwudziestu czterech minut i czterech sekund. Pani Lucyna zakończyła start z czasem dwadzieścia siedem dziesięć. Każdy, kto pokonał linię mety, otrzymywał pamiątkowy medal. Dla najlepszych przygotowano puchary i statuetki w kategoriach wiekowych. Przy pergoli można było nie tylko próbować swoich sił w marszach czy dopingować, ale także wiele dowiedzieć się o najnowszym sprzęcie do Nordic Walkingu. Wrocławianie i goście często z tego korzystali. Olimpiada rozpoczęła się na stadionie lekkoatletycznym jedenastego maja. Był to wyjątkowy dzień dla młodych sportowców. Przez moment dzięki ceremoniałowi, jak z seniorskich zmagań olimpijskich, mogli się poczuć jak najwięksi sportowcy świata. Był hymn, uroczyste wciągnięcie flag na maszt i zapalenie znicza olimpijskiego. Później emocjonowaliśmy się już rywalizacją stricte sportową. Młodzi zawodnicy mogli próbować swoich sił w aż dwudziestu pięciu konkurencjach. Niektóre dyscypliny cieszyły się ogromnym zainteresowaniem. Konkurencja była tak duża, że o końcowy sukces było niezwykle trudno. W innych dyscyplinach już sam start dawał miejsce na podium. Warto jednak również promować te mniej popularne konkurencje. Może to da nam wkrótce medal na największej olimpiadzie świata.
Rywalizacja w WOMie trwała ponad miesiąc. Wszystko kończyli siatkarze i jeźdźcy. Turniej siatkarzy w kategorii kadet zakończył się zwycięstwem M K S-u Cuprum Lubin jeden. Drugie miejsce zajęła Bielawianka, a na trzeciej pozycji uplasował się drugi zespół M K S-u. Miłośnicy koni spotkali się tradycyjnie na Partynicach, gdzie odbyła się rywalizacja ujeżdżeniowa i w skokach przez przeszkody. W konkursie pierwszym dla juniorów młodszych na kucach wygrała Julia Gilmajer, w kolejnym dla juniorów młodszych na dużych koniach triumfowała Michalina Terlecka, a w rywalizacji juniorów najlepsza okazała się Klara Malinowski. Zakończenie olimpiady odbyło się po zawodach w jeździectwie.
Uczestnicy zdobyli tysiąc siedemset medali złotych, srebrnych i brązowych, które być może będą dla niektórych pierwsze, a być może będą też w kolekcji tymi pierwszymi, a następne to już będą medale Mistrzostw Polski, Europy, świata, a być może prawdziwych Igrzysk Olimpijskich.
Zaszczytu ściągnięcia flag Narodowej, Olimpijskiej i Wrocławskiej dostąpiły Magdalena Matuszewska, Nella Sikora i Dominika Nowak, bardzo utalentowane zawodniczki jeździectwa. Pierwszy turniej cyklu zorganizowano dwudziestego kwietnia, kolejne w odstępie kilku tygodni w różnych częściach naszego miasta. Młode zawodniczki rywalizowały w tak świetnych obiektach jak Centrum Redeko czy właśnie hala Uniwersytetu Przyrodniczego. Do imprezy zgłosiły się dwadzieścia dwie placówki z Wrocławia. Zmagania odbywały się w trzech kategoriach, tak zwanych dwójkach to uczennice klas czwartych, w trójkach to klasy piąte i w czwórkach, czyli kategorii przeznaczonej dla klas szóstych. Zawody trwały przez cały dzień od dziewiątej, najczęściej do samego wieczora. Impreza musiała zaszczepić wśród młodych miłość do siatkówki. Z umiejętnościami poszczególnych zawodniczek i zespołów było różnie, liczyła się jednak przede wszystkim zabawa z siatkówką. Najlepsze siatkarki oczywiście udowadniały swoją wyższość nad przeciwniczkami, bo formuła Wolejmanii to przecież turniej, więc musieliśmy poznać najlepszych w poszczególnych kategoriach. Każde z zawodów cyklu odwiedzały seniorki Impelu Wrocław, czyli najlepszej dolnośląskiej drużyny zawodowej. Na finałowym turnieju pojawiła się związana od początku swojej kariery z Wrocławiem Bogumiła Pyziołek. Najpierw rozgrywano mecze o niższe miejsca w poszczególnych grupach wiekowych, później przyszedł czas na najlepsze zespoły. Z końcowego zwycięstwa w dwójkach cieszyły się siatkarki ze szkoły podstawowej numer dziewięćdziesiąt siedem. W kategorii trójek najlepsza była także dziewięćdziesiątka siódemka, a w gronie najstarszych wygrała szkoła podstawowa numer trzy. Partnerami wydarzenia są Urząd Miasta Wrocławia i Fundacja Młoda Gwardia. Wolejmania przyjęła się bardzo dobrze, o czym świadczy zainteresowanie wzięciem udziału w drugiej edycji zawodów. Ta jest planowana na wrzesień, ma w niej wystartować dwadzieścia osiem wrocławskich placówek.
Tych najlepszych mogliśmy oglądać w weekend właśnie we wrocławskim turnieju. W drużynowych zmaganiach sztangistów nie ma podziału na turnieje pierwszo- i drugoligowców. Zespoły rywalizują wspólnie. W obiekcie W K S-u zaprezentowali się nie tylko liderzy tabeli najwyższej klasy rozgrywkowej z Opola, ale także wicelider z Polkowic. Górnik, choć nie odrobił strat do Budowlanych Opole, to umocnił się na drugiej pozycji i nad akademikami z Częstochowy ma już ponad sześćdziesiąt punktów przewagi. Ten wynik w praktyce najlepszej dolnośląskiej drużynie daje już medal mistrzostw naszego kraju. Na to jaki poczekamy do jesieni, kiedy odbędzie się finałowy turniej ligi. Szans na złoto Polkowiczanie raczej nie mają, choć we Wrocławiu wypadli lepiej od Budowlanych. Ciężko im będzie odrobić ponad pięćdziesiąt punktów straty do Opolan. Najpewniej zajmą miejsce na drugim stopniu podium. Z pierwszoligowych drużyn w weekend u nas oglądaliśmy też inną dolnośląską ekipę Tytana. Zespół z Oławy jednak wypadł fatalnie, jest coraz bliżej degradacji. W przeciwną stronę zmierza wrocławski Śląsk, który po drugim rzucie drużynowych Mistrzostw Polski awansował na fotel lidera drugiej ligi. Najlepszym zawodnikiem W K S-u był, zgodnie z oczekiwaniem, Przemysław Koterba, który zgromadził trzysta osiemdziesiąt trzy punkty Sinclaira. Zdobyte przez niego i jego klubowych kolegów oczka pozwoliły Śląskowi podbudować morale i przede wszystkim awansować, choć przewaga nad Impulsem Warszawa wynosi zaledwie dwa i sześć dziesiątych punktu. Powinniśmy być optymistami. Warte odnotowania, że najbardziej wartościowy wynik turnieju we Wrocławiu uzyskał medalista olimpijski Bartłomiej Bąk, reprezentant Budowlanych, choć trenuje krótko, jest w coraz wyższej formie. Wiele wskazuje na to, że we Wrocławiu zaprezentuje się ponownie w październiku. Wtedy będzie reprezentować nasz kraj w Mistrzostwach Świata. Oficjalnie stolica Dolnego Śląska jako gospodarz turnieju zostanie przedstawiona jutro.
Na najwyższym stopniu podium stanął Damian Janikowski, brązowy medalista olimpijski z Londynu, triumfował w kategorii do osiemdziesięciu czterech kilogramów. Zapaśnik Śląska Wrocław w drodze do finału pokonał kilku utytułowanych rywali, między innymi Ormianina Artura Szachiniana oraz brązowego medalistę Igrzysk Litwina Aleksandra Kazakiewicza. W finale Janikowski czekał na Wasyla Rachybę. Czekał i się nie doczekał.
Zawodnik z Ukrainy, też mistrz Europy seniorów, z którym też kiedyś przegrałem Mistrzostw Europy, nie wyszedł, nie wiem z, z jakiego, z jakiego powodu, ale to już nie mój interes był, także cztery walki wygrane, piąte można powiedzieć, że właśnie też taka wygrana walka, no super start, coraz lepiej, wiadomo. Ale to nie wskazuje, że na Mistrzostwach Euro, na Mistrzostwach Świata będę dobrze walczył, no to są po prostu takie przetarcia, dobrze to wychodzi. Zawsze, zawsze przegrywałem takie turnieje międzynarodowe, ale za to wychodziłem na Mistrzostwa Europy czy Mistrzostwa Świata. Mam nadzieję po prostu, że teraz jestem na tyle mocny, że i będę tu wygrywał i, i pojadę na jakiś inny start po prostu też międzynarodowy i też pokażę się z dobrej strony.
Oprócz Janikowskiego w zawodach w Mariupolu wystąpiło jeszcze trzech innych zapaśników Śląska. Najlepiej spisał się Dawid Kareciński, który zajął trzecie miejsce w wadze sześćdziesiąt sześć kilogramów.
Też dobrze walczył, popełnił błąd w jednej walce i, i nie doszedł do finału, zdobył brązowy medal. Walczył jeszcze Michał Tracz, który jedną walkę wygrał, jedną przegrał. Uważam, że w przegranej walce trochę sędziowie nie tak, nie tak podyktowali punkty, jakby, jak, jakbyśmy my chcieli. Następnie walczył jeszcze Łukasz Banach w kategorii do stu kilogramów, ale niestety lekka kontuzja kolana i został wycofany z zawodów.
Opiekun wrocławskich zapaśników ma nadzieję, że oprócz Janikowskiego miejsce w kadrze na Mistrzostwa Świata wywalczą także inni zawodnicy Śląska.
Mamy jeszcze też następne starty kontrolne, w których ci trzej zawodnicy wcześniej wymienieni będą rywalizować. Mamy dwudziestego ósmego wylatujemy, bieżącego miesiąca wylatujemy do Dortmundu na, na turniej międzynarodowy, następnie w lipcu jest Hiszpania i na początku sierpnia jest turniej imieniem Władysława Petrasińskiego w Warszawie. I te trzy turnieje jeszcze będą decydować, który z zawodników zostanie wytypowany na Mistrzostwo Świata.
Na razie zapaśnicy W K S-u wrócili do szarej sportowej rzeczywistości i treningów w salce przy ulicy Mieszczańskiej. A tu kolejny problem. Po rozwiązaniu umowy Agencji Mienia Wojskowego z M P W I K od ubiegłego tygodnia w obiekcie nie ma bieżącej wody.
Ja się czuję po prostu jak gorzej niż jakiś pies podwórkowy, no bo jak, jak, to, jak to może tak być, przyjść na salę, czy nawet jakaś młodzież, która chce się, chce się rozwijać i, i przyprowadzają rodzice, to już nawet machną ręką na tą salę, bo to fajnie wygląda, ale żeby pójść do toalety się załatwić, czy po treningu wykąpać, no nie masz takiej opcji, także jest to wstyd, wstyd dla po prostu osób, którzy, którzy tym, tym, tym właśnie rządzą, zarządzają.
Trener Tracz liczy, że i ten problem uda się już wkrótce rozwiązać.
Mam nadzieję, że to jest okres przejściowy, że dyrektor klubu, czyli W K S Śląsk Wrocław, dogada się z, z agencją mienia, że w jaki sposób ta woda będzie, będzie dostarczana, no bo no nie ma sensu noszenia cały czas, przywożenia wody z domu i noszenia baniaków, bo, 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 bo na długo tak, tak się nie da.
Na razie zapaśnicy Śląska sami muszą zaopatrywać się w wodę na zajęciach lub też po treningach myć się w domu. Pływacy z naszego regionu potwierdzili swoją przynależność do krajowej czołówki. Teraz najlepszych przedstawicieli wrocławskich klubów czeka znacznie poważniejsze wyzwanie – rywalizacja w międzynarodowym gronie. Aż czworo wrocławian wystartuje w lipcowych Mistrzostwach Świata w Barcelonie.
Chyba tak licznej reprezentacji jeszcze nigdy nie mieliśmy. Zakwalifikowali się do niej Anna Dowgiert, Filip Bujoczek i Jakub Jończyk ze Śląska Wrocław i Klaudia Naziębło z Juwenii. Następnie bardzo udane starty juniorów, którzy uzyskali kwalifikacje do Mistrzostw Świata, które odbędą się w sierpniu w Dubaju. Tam pojedzie Mateusz Haba ze Śląska Wrocław i trenujący w Szkole Mistrzostwa Sportowego we Wrocławiu Jan Hołub. A oprócz tego no, szóstka zawodników na Mistrzostwa Europy Juniorów.
Fantastyczne starty właśnie Haby Hołuba, ale oprócz tego Mateusz Nachtman, Bartłomiej Kubkowski, Dominika Sztandera i, i Maciej Kuświk.
Na tym nie koniec dobrych wieści. W tegorocznej uniwersjadzie w Kazaniu wystąpią Alicja Tchórz, Klaudia Naziębło i Michał Szuba, zaś w Pływackim Festiwalu Młodzieży w Utrechcie Wrocław będzie reprezentować Wiktor Jaszczak ze Śląska. Najtrudniej będzie oczywiście o medal seniorskich Mistrzostw Świata. Grzegorz Widanka liczy przede wszystkim na dobry występ w Barcelonie zawodniczki Śląska Wrocław.
Ania Dowgiert kończyła sezon na krótkim basenie z czwartym miejscem na świecie w Istambule, więc wszystko wskazuje na to, że, że będzie, będzie się liczyć w walce o medale w Barcelonie. Bardzo ładnie poprawiła stumetrowy odcinek, gdzie złamała granicę jednej minuty, co zdarzyło się pierwszy raz w życiu, także pobiła swój rekord życiowy. To świadczy o tym, że te przygotowania idą w dobrym kierunku i miejmy nadzieję, że, że będzie dobrze.
To, co w tej sytuacji martwi wiceprezesa Dolnośląskiego Związku, to brak w mieście profesjonalnego obiektu pięćdziesięciometrowego. Tylko taki basen pozwoli Wrocławiowi włączyć się do walki o organizację najważniejszych imprez krajowych i międzynarodowych.
Wiem, że troszeczkę są zawirowania, jeśli chodzi o, o budowę obiektu tej pływalni pięćdziesięciometrowej, bo pierwotnie miała powstać i były już projekty złożone i do ministerstwa, i do, taliza-, do totalizatora sportowego, że będzie to obiekt na Stadionie Olimpijskim. No wiem, że niestety plany uległy zmianie. Nie jestem do końca wtajemniczany w to, na jakim etapie jesteśmy aktualnie przygotowań do budowy tego basenu, no ale z ostatnich ustaleń dowiedziałem się, że ma to się, ma to się zrealizować przy ulicy Wejherowskiej, a więc w miejscu słynnego wrocławskiego kąpieliska.
Powstanie basenu pięćdziesięciometrowego to jeden z warunków koniecznych do rozegrania we Wrocławiu Światowych Igrzysk Sportów Nieolimpijskich w dwa tysiące siedemnastym roku. To już pewne, tegoroczne Mistrzostwa Świata w podnoszeniu ciężarów odbędą się we Wrocławiu. Stolica Dolnego Śląska gościć będzie najlepszych sztangistów globu w drugiej połowie października. Dziś informacje o przeniesieniu czempionatu z Warszawy do Wrocławia oficjalnie potwierdzili marszałek województwa dolnośląskiego Rafał Jurkowlaniec, prezydent Wrocławia Rafał Dutkiewicz oraz szef Polskiego Związku Podnoszenia Ciężarów Szymon Kołecki. Organizację zawodów Polska otrzymała trzy lata temu. Ich gospodarzem miała być Warszawa. Gdy pół roku temu prezesem związku został Szymon Kołecki, okazało się, że prace przygotowawcze w stolicy są znacznie opóźnione.
W grudniu, kiedy zobaczyłem stan przygotowań do tej imprezy, delikatnie mówiąc, był bardzo niezadowalający i zrealizowanie tego przedsięwzięcia w Warszawie po kilku miesiącach rozmów i działań, bardzo szybkich, jak mi się wydaje, moich, okazało się po prostu niemożliwe. Postanowiliśmy wspólnie z zarządem zastanowić się, co tutaj zrobić, aby jak najlepiej tę imprezę zorganizować w jak najlepszym miejscu, jak najbardziej godnym Tego wydarzenia. Przypomnę, że Mistrzostwa Świata Podnoszenia Ciężarów to jest największa impreza w podnoszeniu ciężarów na świecie, jest nawet większą od Igrzysk Olimpijskich, ponieważ tam jest ograniczona liczba uczestników.
Nowe władze Polskiego Związku Podnoszenia Ciężarów zdecydowały się na zmianę miasta gospodarza. Najciekawszą ofertę złożył Wrocław.
Powiem szczerze, że kiedy rozmawiam w Polsce z wieloma ludźmi, którzy pytają nas, czy przenosimy zawody i gdzie, i w rozmowach jeszcze nieoficjalnych mówię o Wrocławiu, o Dolnym Śląsku, to nikt się nie dziwi. Wrocław, Dolny Śląsk jest kojarzony, jest postrzegany ze sportem, aktywnością sportową, inwestowaniem pieniędzy w sport. I naprawdę, kiedy ja mówię, gdzie te zawody chcemy zorganizować, bardzo naturalnie ludzie to, to, to wiadomość przyjmują i, i naprawdę nie ma żadnego zdziwienia.
Mistrzostwa Świata w podnoszeniu ciężarów rozgrywane będą od dwudziestego do dwudziestego siódmego października. Areną zmagań będzie Hala Stulecia. Blisko osiemdziesięciu miłośników motoryzacji pojawiło się w sobotę na torze Redeco. Kierowcy rywalizowali o punkty w szóstej już rundzie Wrocławskiej Ligi Time Attack dwa tysiące trzynaście. We wrocławskich zawodach kierowcy mieli do pokonania co najmniej sześć okrążeń toru własnym samochodem po wytyczonej asfaltowej trasie z profesjonalnym pomiarem czasu. Pod uwagę brany był rezultat z najlepszego przejazdu. W sobotę na obiekcie Redeco pojawiły się Hondy, B M W, Citroeny, Peugeoty. Nie zabrakło także poczciwych Fiatów sto dwadzieścia sześć P. Ton rywalizacji nadawali kierowcy w najbardziej popularnych rajdowych autach, wśród których królowało Mitsubishi. W klasyfikacji generalnej zwyciężył jadący Evo dziewięć Marcin Iskier-Iskrowicz, który uzyskał czas dwie minuty jedenaście sekund i sześćset dziewięćdziesiąt pięć tysięcznych. Kolejne miejsca na podium zajęli jadący Renault Megane Artur Sękowski oraz Damian Kaczorowski, także na Mitsubishi. W poszczególnych klasach najlepsi okazali się Mateusz Sznajderski, Łukasz Luk pięć pięć pięć, Piotr Peter Jastrzębski, Artur Sękowski oraz Marcin Iskier-Iskrowicz. Kolejna runda Wrocławskiej Ligi Time Attack dwudziestego lipca na torze Redeco. Zwycięzcę cyklu poznamy w grudniu. Rozpoczął się kolejny tydzień zmagań w piłkarskiej lidze amatorów Spartan Cup. Rozegrano cztery spotkania w Ekstraklasie i drugiej lidze. Nie doszedł do skutku jedyny poniedziałkowy mecz na pierwszym froncie. W najwyższej klasie rozgrywkowej pewne zwycięstwa odnieśli faworyci. Wyżej notowane zespoły w dwóch meczach zaaplikowały swoim rywalom w sumie czternaście goli. Mateko Huby rozgromiły Albatrosa sześć do jednego. Zwycięzcy po jedenastu występach mają w dorobku dwadzieścia dwa punkty, co daje im trzecią lokatę w Ekstraklasie. Przed piłkarzami z Hub jedynie Szpilmacherzy dwadzieścia trzy oraz lider Śródmieście, który zgromadził dwadzieścia cztery punkty. Piłkarz Mateko Grzegorz Zarówny z piętnastoma bramkami walczy o tytuł Króla Strzelców z Rafałem Fornalem I Marcinem Michałowskim, którzy mają tyle samo trafień na koncie. W drugim meczu Ekstraklasy Krajowy Rejestr Długów zwyciężył Lex Pistols osiem do jednego. Ekipa K R D plasuje się na siódmym miejscu w tabeli. Ich rywale zajmują przedostatnie miejsce w rozgrywkach. Czerwoną latarnią Ekstraklasy pozostaje Millennium F C. Nie doszło do skutku jedyne zaplanowane na poniedziałek spotkanie w pierwszej lidze. Breslauer S C otrzymał punkty walkowerem za mecz z Wyższą Szkołą Bankową. Liderem na zapleczu Ekstraklasy pozostaje niepokonany wciąż Call Center Intergalactica. W drugiej lidze z pierwszej wygranej w rozgrywkach cieszyli się zawodnicy ekipy Boney M, która w starciu dwóch zespołów z dolnej części tabeli pokonała A C Polanka Pałcza pięć do trzech. Mimo zwycięstwa drużyna Boney M pozostała na ostatniej pozycji w rozgrywkach. W meczu wicelidera z trzecim zespołem tabeli kibice nie doczekali się bramek. Zespół Przyszliśmy Pobiegać zremisował z Wielką Wyspą zero do zera. W tej sytuacji liderem drugoligowych zmagań pozostaje ekipa Co Drugi Drewniany.
Do rywalizacji w najważniejszej gonitwie pierwszej części sezonu staną konie, jakich jeszcze na Partynicach nie oglądano. We Wrocławiu zamelduje się ścisła krajowa czołówka.
Marlenę, która jest jedną z lepszych klaczy w ogóle w polskiej historii polskich wyścigów, bo wygrywała wielkie nagrody, ścigała się za granicą, jest obecnie piąta w handicapie generalnym. Przepiękna klacz. Mówi się o niej, że jest z najpiękniejszą klaczą na torze na Służewcu, a mają tych koni tam dosyć sporo. Jest niesamowicie dzielna, waleczna, preferuje wyścigi rozgrywane w wolniejszym tempie na końcówkę. To będzie bardzo interesujące, bo jej głównym konkurentem będzie Invisible Dubai, który jest zaraz za nią w handicapie generalnym. Koń, który we Włoszech na torze w Merano wygrał dwie gonitwy. W tym roku wygrał już handicap otwarcia na Służewcu, bardzo mocno obsadzony. Ścigał się już w Nagrodzie Widzowa, jednej z ważniejszych gonitw dla koni starszych. Invisible Dubai lubi w przeciwieństwie do Marlene bardzo mocne tempo. Gonitwy rozgrywane od samego początku do końca wręcz w szalonym tempie.
Wrocławianie mogą liczyć na trenowaną na Partynicach Hortensję, która także w tym sezonie spisuje się bardzo dobrze. O nagrodę prezydenta Wrocławia powalczą też konie z zagranicy. Drugą ważną gonitwą dnia będzie w niedzielę wyścig o nagrodę Pardubic.
Podpisaliśmy wreszcie umowę z, z naj, jednym z najsłynniejszych torów na świecie. Będzie to gonitwa dla koni przeszkodowych, które debiutują w gonitwie przeszkodowej. No to, to, to jest wielka niewiadoma. Tutaj naprawdę wiele niespodzianek nas czeka. Te konie dopiero rozpoczynają swoją karierę przeszkodową.
Warto je obserwować, bo może któryś z nich w przyszłości wygra Wielką Wrocławską.
Czekają nas też w niedzielę między innymi gonitwy płaskie dla konie pełnej krwi angielskiej. Sporo będzie się działo na bieżni, sporo jednak też poza nią. Atrakcje czekają przede wszystkim najmłodszych.
Już od samego początku dbamy o to, żeby były zamki dmuchane, jakieś kulki takie uatrakcyjnione, prawda, dmuchańce. Do tego na pewno przejażdżki na kucyku. No tutaj już mamy wypróbowaną kuchnię, ludzie sobie chwalą. Powiem tak, ceny naprawdę bardzo niskie, a jakość bardzo dobra.
Gonitwa o nagrodę prezydenta miasta Wrocławia rozegrana zostanie jako piąta z kolei. Start o szesnastej czterdzieści pięć. Dzień wyścigowy rozpocznie się dwie godziny wcześniej. Partnice wkrótce będą mogły się pochwalić wyjątkową maszyną startową. Do Wrocławia zostało ściągnięte urządzenie, w którym zmieści się aż dwadzieścia koni. Jeżeli bieżnia zostanie poszerzona, już wkrótce możemy mieć wyścigi z dwudziestoma końmi w stawce. Banicja w pierwszej lidze przebiega zgodnie z przedsezonowymi założeniami. Wrocławski K S B kroczy od wygranej do wygranej. Chcemy tę serię przedłużać z każdym kolejnym tygodniem, mówią w klubie.
Twardo stąpamy po ziemi, ten sezon jest dla nas przejściowy, my chcemy powrócić do elity i potwierdzić rzeczywiście naszą dobrą formę, ponieważ inaczej wyglądały przygotowania do tego sezonu zimą niż dotychczas. Mamy bardzo szeroką kadrę, wszyscy są niezwykle zmobilizowani, świetna forma także kadrowiczów, tych zawodników, którzy niedługo wyjadą do Pragi na zgrupowanie kadry narodowej, także jest duża energia i wola zwycięstwa.
Szczególnie udanie wrocławianie prezentują się u siebie. Seria wygranych na boisku na Zakrzowie jest imponująca.
W twierdzy Wrocław, tak określamy nasz stadion na Zakrzowie, gdzie nie przegrywamy. Nasza dobra pasa trwa już od dziesięciu spotkań. Dla kibiców przygotowaliśmy specjalne atrakcje. Mecz zainauguruje Jose Torres, kubański muzyk, przyjaciel K S B. Także pojawi się specjalny komentator Krzysztof Kubik, dobrze znany konferencjer we Wrocławiu. Oczywiście w przerwie atrakcje jak Zumba, pokaz dla wszystkich kibiców. Miejmy nadzieję, że aktywnie się włączą.
Choć nasi bejsboliści są zdecydowanym faworytem, chwalą rywala. Polscy Jankesi pokazali już w tym sezonie, że potrafią sprawiać niespodzianki.
Jest bardzo ambitną młodą drużyną. My chcemy wygrać i spokojnie e, odpoczywać podczas wakacji, będąc już liderem bez porażki zdecydowanym. Za nami w tabeli robi się coraz gęściej, drużyny ze sobą rywalizują, są zacięte mecze. No my chcemy potwierdzić tą dominację i wygrać e, wszystkie mecze w tym sezonie.
Początek pierwszego meczu w niedzielę w samo południe, drugie spotkanie rozpocznie się około czternastej czterdzieści pięć. Areną obu pojedynków będzie stadion na Zakrzowie.
Kilkadziesiąt załóg założonych z przedstawicieli różnych gałęzi, między innymi z biznesmenów, polityków, samorządowców, tradycyjnie spotka się, by jednoczyć środowiska i rozstrzygnąć batalię na wodzie. Coroczne spotkania mają być przede wszystkim dobrą zabawą, możliwością obejrzenia w akcji na sportowo tych, których najczęściej znamy paradujących w garniturach. Pogoda ma dopisać kibicom, bo z pewnością nie samym zawodnikom. Według synoptyków możemy się spodziewać trzydziestostopniowych upałów, co może mieć wpływ na wynik. Będzie się liczyć nie tylko umiejętność szybkiego wiosłowania, ale też odporność na bądź co bądź trudne dla sportowca warunki atmosferyczne. O tym, jak wygrywać, wiedzą doskonale przedstawiciele Akademii Sztuk Pięknych Jacek Żurek i Dariusz Grzybowicz, którzy zwyciężyli w dwóch ostatnich edycjach regat kajakowych V I P-ów. Przed rokiem stoczyli zaciętą walkę o triumf z dwójką Zatoki Gondol Ryszardem Janickim i Ryszardem Łososiem, którzy ostatecznie na mecie byli drudzy. Trzecie miejsce przypadło drużynie Regionalnego Zakładu Gospodarki Wodnej we Wrocławiu Mirosławowi i Julii Jaroszewicz. Niedzielna rywalizacja odbędzie się na trasie z Mostu Pokoju do Mostu Tumskiego. Organizatorzy zapraszają wrocławian i turystów do aktywnego kibicowania zawodnikom wzdłuż bulwaru Dunikowskiego i Włostowica. Sportowe zmagania rozpoczną się około godziny piętnastej. Bohaterem ekipy został najstarszy Wojciech Żmija, który wywalczył złoty medal. Sensei jednak jest zadowolony ze wszystkich podopiecznych. Bilans przecież zespołu doskonały.
Na osiem osób zdobyliśmy pięć medali, jeden złotych, dwa srebrne i dwa brązowe. No myślę, że takie zestawienie tych medali świadczy o tym, że chyba nie było źle.
Srebro wywalczyły Krystyna Szkodowska i Jakub Żurawski, choć często sami sportowcy podkreślają, że drugiego miejsca się nie wygrywa, po prostu przegrywa pierwsze. Zawodniczka klubu Sypieniów jest usatysfakcjonowana swoim występem.
Zajęłam drugie miejsce. Miałam trzy walki, dwie wygrałam, jedną nawet przed czasem, no ale niestety przegrałam w finale. Mogłoby na pewno być lepiej, ale jestem zadowolona.
Dodajmy, że trzecie miejsca zajęli Jakub Janusek oraz Dawid Petecki. Jedyny złoty medalista wrocławskiej ekipy drogi po zwycięstwo nie miał usłanej różami. Co ciekawe, łatwiej walczyło się mu w finale, jak we wcześniejszym pojedynku.
Rozegrałem kilka walk, kilka, można powiedzieć, ciężkich pojedynków. Bardzo ciężką walkę miałem o wejście do finału, ponieważ zostałem bardzo brutalnie sfaulowany przez przeciwnika. No ale jednak nie zrezygnowałem. Tu mamy jakąś taką doktrynę klubową, żeby mimo tam wszelkich przeciwności dalej walczyć. No i akurat zdrowie mi pozwoliło, że mogłem się pozbierać. Mogłem tą walkę wygrać przez dyskwalifikację przeciwnika, ale raczej chciałem walczyć do końca. I przewalczyłem tą walkę i jednogłośnie wygrałem decyzją sędziów. A w walce finałowej pokonałem przeciwnika przez wazari, kopnięciem z kolana na głowę. Także była to walka, można powiedzieć, lżejsza, ponieważ wygrana na punkty przeze mnie.
Także no to tyle.
Wojciech Żmija i Sylwester Sypień znają się od lat, wspólnie rywalizowali ze sobą w seniorskich karierach, choć Sansei Sypień docenia obecne sukcesy kolegi, nie zamierza pójść w jego ślady i ponownie walczyć w turniejach.
To, co miałem powalczyć na matach, to już mam za sobą. Natomiast cały czas walki jako takie e, nie są mi obce, ponieważ na wszystkich treningach sparuję ze wszystkimi zawodnikami i to z tymi najcięższymi, naj, naj, najgroźniejszymi, także e, sparingów mam dosyć, a matę już powiedziałem koniec, także jak już raz powiedziałem, to już tak zostanie.
W sobotę karatecy tego wrocławskiego klubu oficjalnie zakończą bieżący sezon.
Sponsorem programu Sportgame jest Krajowy Rejestr Długów, dostarczający informacje na temat wiarygodności finansowej firm i konsumentów.